Za moimi plecami widzą Państwo teren walk we wrześniu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Teren, który pierwotnie miał stanowić główny punkt oporu na rzece Warcie, który miał powstrzymać Niemców przed jazdą na Łódź i Warszawę. Rzeka Warta była pierwszym punktem obrony dla dziesiątej Dywizji Piechoty Armii Łódź dowodzonej przez generała Dindorf-Ankowicza. Dowództwo Armii Łódź postanowiło, że ten teren, który jest za moimi plecami, będzie broniony przez trzydziesty Pułk Strzelców Kaniowskich z Warszawy. W świetle powyższego już trzeciego września w niedzielę z ambon kościoła w Strońsku padły słowa o jak najszybszej ewakuacji ludności z tych terenów z uwagi na to, że tutaj będzie teren walk. Mieszkańcy tych rejonów pośpiesznie spakowali się i udali się w kierunku wschodnim. Ja tylko wspomnę, że wcześniej, latem tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku budowano schrony bojowe dla ciężkich karabinów maszynowych i takich schronów tutaj na tej linii jest siedem. One miały stanowić skuteczną przeszkodę dla niemieckiej ósmej Armii. W wczesnych godzinach rannych czwartego września około godziny dziesiątej, jedenastej oddziały siedemnastej niemieckiej Dywizji Piechoty z ósmej niemieckiej Armii dowodzone przez generała Herberta Locha w składzie trzech pułków piechoty dwudziestego pierwszego, pięćdziesiątego piątego i dziewięćdziesiątego piątego podeszły do rzeki Warty od strony miejscowości Chojna. Z zadaniem następującym na dzień czwartego września i dalej piątego września. dziewięćdziesiąty piąty Pułk Niemiecki miał zdobyć miejscowość Strońsko. dwudziesty pierwszy Pułk Piechoty miał zdobyć miejscowość Beleń, posuwając się w kierunku Zduńskiej Woli. pięćdziesiąty piąty Pułk dowodzony przez generała Sieberta znajdował się w odwodzie. Tymi jednostkami niemiecka siedemnasta Dywizja Piechoty podeszła w godzinach rannych do rzeki Warty. Dokonano pewnego rozpoznania. Wtedy okazało się, że brzegu tego bronią betonowe schrony, wsadzane przez załogi karabinów maszynowych. Niemcy oczywiście, wiedząc o takim zagrożeniu dla siebie, próbowali rozpoznać te pozycje i sprawdzić siłę ognia polskich jednostek. W godzinach południowych próbowali rozpoznać teren rzeki Warty i w tym momencie padły pierwsze strzały ze strony polskiej. Polskie jednostki zajmujące pozycje na wzgórzach w rejonie Strońska spędziły ogniem te patrole z terenów nad rzeką Wartą, łąk nad rzeką Wartą. Do godziny szesnastej był względny spokój. O godzinie szesnastej Niemcy otworzyli bardzo silny ogień artyleryjski. Ogień, który miał zmiękczyć stanowiska polskie.
Za moimi plecami schron numer dwa, który najbardziej ze wszystkich tych schronów wsławił się w działaniach wojennych w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku. Wspomnienia żołnierza, który walczył w tym schronie. Mówię tutaj o kapralu o nazwisku Cis. Cis opowiadał, że schron numer jeden po śmierci dowódcy został opuszczony przez załogę i załoga przeczołgała się do schronu numer dwa. W schronie numer dwa zostali ci żołnierze przygwożdżeni ogniem, ciężkim ogniem artyleryjskim. W takiej ilości ciężko było również znaleźć powietrze w tymże schronie. Wentylacja w tych schronach nie była zbyt dobra. W świetle powyższego zajmowali stanowiska w rejonie tego schronu. Ogień był na tyle silny, że niestety dziesiątkował tę załogę. On twierdzi, że z tej całej załogi przeżył tylko on, który wycofał się w tej ostatniej fazie, już po tym ciężkim ostrzale, wycofał się na wzgórza beleńskie, po czym stracił przytomność w wyniku właśnie obrażeń. Wiemy dzięki tej relacji, że rzeczywiście Niemcy, mimo że nie atakowali tego terenu jednostkami pieszymi, to ogień artyleryjski przypuścili bardzo silny i ten ogień doprowadził do tego, że około godziny dwunastej, pierwszej w nocy z czwartego na piątego września opanowano te pozycje, a i Niemcy wolnymi oczywiście krokami poruszali się w kierunku wschodnim. Ale główni, główny dramat odbył się nieco dalej, czyli około ośmiuset metrów na północ, gdzie żołnierze w przygotowanych wcześniej okopach musieli przyjąć atak niemieckiego dwudziestego pierwszego Pułku. Znajdujemy się w miejscu okopów strzeleckich przygotowanych przez polskie jednostki na odcinku trzeciego Batalionu trzydziestego Pułku Strzelców Kaniowskich dowodzonego przez majora Borysowicza. Te okopy przygotowywane były jeszcze latem tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku po to, aby z tego miejsca był doskonały wgląd na teren Doliny rzeki Warty, bo trzeba wspomnieć, że większość zadrzewień, które ograniczały widoczność do rzeki Warty w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku została wycięta. W rejonie tych okopów, około dwustu do trzystu metrów w kierunku rzeki Warty, stawione były ciężkie karabiny maszynowe przez żołnierzy niemieckich. I karabiny te ostrzeliwały bardzo intensywnie w nocy te okopy, a także sąsiednie tutaj wzgórza w rejonie miejscowości Beleń. W tym samym czasie pociski artyleryjskie zapalały domostwa w miejscowości Beleń. Wobec powyższego żołnierze polscy nie wytrzymali i zmuszeni byli do odwrotu. Odwrót był w ciągłym ogniu. Dochodziło do walk pomiędzy zabudowaniami miejscowości Beleń, ale generalnie Niemcy, używając coraz więcej siły, coraz więcej artylerii, a także karabinów maszynowych, spowodowali, że polskie wojsko zmuszone było cofnąć się w rejon wzgórza sto osiemdziesiąt pięć, a później nawet nieco dalej w rejon miejscowości Lasu i miejscowości Piaski. Mieszkańcy, którzy wrócili po o, tych działaniach zbrojnych w, w okolicach siódmego ósmego września do swoich domostw, wspominali, że na tym odcinku znajdowało się bardzo dużo poległych żołnierzy, właśnie między innymi w tych okopach. Żołnierzy tych pogrzebano pierwotnie na miejscu działań wojennych, aby później, późną jesienią i wiosną tysiąc dziewięćset czterdziestego roku przenieść ich na cmentarz w Strońsku, gdzie mamy w tej chwili jedną z największych kwater wojennych poległych żołnierzy w bitwie nad rzeką Wartą. W rejonie tego wzgórza czwartego września znajdował się schron dowódcy pułku podpułkownika Szmyta. On został trafiony właśnie pociskiem artyleryjskim około godziny szesnastej czwartego września. Od tego momentu trzydziesty Pułk Strzelców Kaniowskich pozbawiony został praktycznie dowodzenia. Dowodzenie przejął major Kamiński, dowódca pierwszego batalionu. To spowodowało pewne zamieszanie i też pewną dezorganizację obrony, gdyż osamotniony trzeci batalion, który bronił Belenia w dniu czwartego i piątego września, zmuszony był do odwrotu. Pojedynczy żołnierze zostali na, tych, na tym wzgórzu, ostrzeliwując się, wycofywali się w kierunku lasu miejscowości Piaski. Wzgórze to obstawione zostało przez niemieckie karabiny maszynowe. I z tego też miejsca Niemcy przez cały dzień piątego września na odcinku tego dwudziestego pierwszego pułku odpierali polskie kontrataki. Pierwszy rozpoczął się już w nocy z czwartego na piątego września, kiedy pierwszy pułk kawalerii Kopu dowodzony przez podpułkownika Kopcia otrzymał rozkaz łącznie z jednym z batalionów Obrony Narodowej Wieluń odbicia tego wzgórza i wyparcie Niemców do Belenia i później za rzekę Wartę. Przystąpiono do kontrataku całą tą siłą, czyli cały pierwszy pułk oprócz jednego szwadronu prowadził ten kontratak. Do ciężkich walk dochodziło właśnie u podnóży tego wzgórza, między innymi w rejonie Ostrego Wilka, czyli Beleński Hub, przysiółek Belenia. Tutaj w ciężkich nocnych walkach, czasami walkach wręcz, Polscy żołnierze, polscy kawalerzyści zmuszeni byli ustąpić, wycofać się w kierunku miejscowości Piaski, pozostawiając na polach bitwy bardzo dużo poległych żołnierzy, oficerów. Kolejnym kontratakiem w około godziny szóstej, siódmej rano był kontratak polskiej dziewięćdziesiątej drugiej Kompanii Czołgów T K, tankietek popularnych, łącznie z drugim Batalionem Obrony Narodowej Wieluń. Te jednostki przystąpiły do kolejnego ataku ze skraju lasu zapolickiego. Ten kontratak również został odparty ogniem niemieckich moździerzy i artylerii. Kolejna próba zdobycia tychże rejonów tego wzgórza skończyła się niepowodzeniem. Trzecim takim kontratakiem od strony północnej był atak trzeciego batalionu trzydziestego pierwszego Pułku Piechoty, który w sąsiednim rejonie, w rejonie Sieradza, walczył pozostałymi dwoma batalionami. Ten trzeci batalion, które praktycznie dowodzili dowódcy kompanii, czyli kapitan Skorupski ósmą kompanią i porucznik Janiak siódmą kompanią, wspierani przez trzeci, trzecią kompanię ciężkich karabinów maszynowych porucznika Malanowicza, próbowali zdobyć te wzgórze od strony mm, północnej. Pierwotnie atak uzyskał powodzenie, jednakże w tej ostatniej fazie został spędzony pociskami e, moździerzy, a także artylerii niemieckiej. Niemcy na tym terenie bronili się całego piątego września. Praktycznie nie posunęli się już dalej, a z uwagi na to, że zarówno jedna, jak i druga strona wyczerpała e, siły i kolejne kontrataki polskie miały miejsce w tym dniu, ale już zupełnie na innym odcinku. Niemcy zajęli to wzgórze praktycznie do końca piątego września. Wzgórze to charakteryzowało się tym, że we wszystkich wspomnieniach żołnierzy polskich, a także i niemieckich żołnierzy jest określane jako wzgórze z wiatrakami, ponieważ tu w trzydziestym dziewiątym roku stał wiatrak. W rejonie tego wiatraka, który już dzisiaj nie istnieje, ale w miejscu tym są trzy współczesne wiatraki, Niemcy zaraz po działaniach wojennych założyli cmentarz wojenny dla swoich poległych żołnierzy. Na tym cmentarzu w trzech rzędach spoczywało siedemdziesięciu pięciu poległych żołnierzy niemieckich, głównie z dwudziestego pierwszego i dziewięćdziesiątego Pułku Piechoty. szóstego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, czyli kiedy te tereny były już zajęte przez oddziały niemieckie, w miejscu tym odpoczywał pięćdziesiąty piąty Pułk Piechoty dowodzony przez generała Sieberta. Pułk ten Zajął stanowiska tutaj, przygotowując się do kolejnego marszu na Pabianice i Łódź. szóstego września nagle nad ich głowami pojawił się polski samolot łącznikowy R W D osiem, na którego pokładzie znajdował się oficer kontrwywiadu, kapitan Władysław Boczoń. Samolot pilotowany był przez kaprala pilota Stanisława Malisza. Niemcy natychmiast otworzyli ogień z karabinów maszynowych, z karabinów ręcznych, trafiając o tenże samolot, który spadając zahaczył o komin domu i runął tu w tym miejscu na tęże łąkę. Do rozbitego samolotu podbiegli natychmiast niemieccy żołnierze. Obaj lotnicy zostali z samolotu wyciągnięci, a i wtedy, tak jak na załączonych zdjęciach, widać moment, kiedy z samolotu kapitan Boczoń, ranny, wyciągnięty, rozmawia z niemieckim generałem. Na podstawie relacji, które zostawił nam kapitan Boczoń, wynika, że został odwieziony do szpitala w Zduńskiej Woli, następnie do Sieradza. Podobnie stało się z pilotem. Dalsze losy kapitana Boczonia można sobie przeczytać z jego wspomnień. Natomiast warto zaznaczyć, iż jest to dość charakterystyczna i specyficzna postać, gdyż wielu historyków, regionalistów uważa, że jest to pierwowzór późniejszego J dwadzieścia trzy, czyli popularnego kapitana Klossa, którego pewnie Państwo nieraz oglądali na antenie telewizji. Wiele odcinków to właśnie elementy życiorysu kapitana Boczonia. Znajdujemy się na terenie największej kwatery poległych żołnierzy we wrześniu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, którzy polegli w bitwie nad rzeką Wartą w miejscowości Strońsko. Spoczywa tu łącznie dwustu sześćdziesięciu żołnierzy plus jedna osoba cywilna. Poległych było znacznie więcej, było około trzystu żołnierzy, ale wielu z nich rodziny pozabierały do swoich rodzinnych grobów. Stąd na cmentarzu ostatecznie pozostało ich dwustu sześćdziesięciu. W mogile tej, właściwie w dziewięciu mogiłach, spoczywają żołnierze z różnych formacji. Za moimi plecami wymienione są formacje, w których służyli, ale nie wszystkie. Trzeba wspomnieć o tych najważniejszych. Przede wszystkim obrońcy z czwartego i piątego września, żołnierze trzydziestego Pułku Strzelców Kaniowskich z Warszawy, żołnierze trzeciego Batalionu trzydziestego pierwszego Pułku Strzelców Kaniowskich z Sieradza, żołnierze czwartego Pułku Piechoty Legionów Kielc, żołnierze dziesiątego Pułku Artylerii Lekkiej, a przede wszystkim żołnierze pierwszego Pułku Kawalerii K O P, którzy dość licznie tutaj spoczywają. Wszyscy oni walczyli w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku o utrzymanie głównej pozycji obronnej na rzece Warcie. I od wielu lat oddawany jest tutaj hołd tym bohaterom. Wśród nich warto tutaj chociażby wspomnieć o dwóch najwyższych stopniem poległych i pochowanych tutaj oficerów. Pierwszy to jest pułkownik Bronisław Laliczyński, który został tu ciężko ranny, dowódca czwartego Pułku Piechoty Legionów z Kielc, ale ostatecznie zmarł w Londynie po wojnie i jego prośbą było sprowadzenie jego prochów i pochowanie właśnie w miejscu pierwszej walki i w miejscu spoczynku jego żołnierzy, żołnierzy czwartego Pułku Piechoty. Drugim wysokiej rangi oficerem był major Jan Moc, dowódca kawalerii dywizyjnej dwudziestej ósmej Dywizji Piechoty, który piątego września wplątał się w działania wojenne, a wcale nie musiał, bo jego rozkazem było nawiązanie łączności z dziesiątą Dywizją Piechoty, a mimo wszystko, mimo innego rozkazu włączył się w działania wojenne i poniósł tego największe konsekwencje, poległ na polu chwały piątego września. Oprócz tego spoczywa tutaj wielu oficerów i żołnierzy. Warto też wspomnieć o jednym z oficerów, podporuczniku Majcherczyku, dowódcy plutonu drugiej kompanii ciężkich karabinów maszynowych. On i żołnierze nie otrzymali rozkazu wycofania się z nad rzeki Warty, który dotarł do żołnierzy drugiego batalionu. W świetle powyższego walczyli do końca, walczyli do utraty życia. Warto wspominać o tych znanych i o tych nieznanych, gdyż swoje największe dobro, jakie oni oddali, czyli własne życie, oddali w walce z niemieckim agresorem w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku i za to należy im się odwieczny szacunek.